Wyobraź sobie, że cała rzeczywistość, którą znasz, ziemia pod twoimi stopami, gwiazdy na nocnym niebie, a nawet twoje własne myśli, nie jest do końca prawdziwa. Że trójwymiarowy świat, w którym żyjesz, jest zaledwie projekcją ukrytą na odległej, dwuwymiarowej powierzchni. Tak, jakbyśmy wszyscy byli częścią kosmicznego hologramu. Brzmi jak science fiction. A jednak to jedna z najbardziej poważnych i intrygujących hipotez współczesnej fizyki. Czym właściwie jest hologram? Żeby zrozumieć tę ideę, warto najpierw przypomnieć sobie, czym jest hologram. To obraz zapisany na płaskiej powierzchni, powiedzmy na szklanej płytce, który pod odpowiednim światłem wygląda jak trójwymiarowy przedmiot. Hologram potrafi przechowywać całość informacji o obiekcie w każdym fragmencie swojej powierzchni. Innymi słowy, nawet jeśli hologram się uszkodzi, w każdej części nadal jest zakodowany cały obraz. Ta właściwość stała się inspiracją dla fizyków. Skoro hologram może tworzyć złudzenie trójwymiaru z płaskiej powierzchni, to może i cały wszechświat, który widzimy w trzech wymiarach, jest w rzeczywistości zapisany w dwóch wymiarach. Początek hipotezy, czarne dziury i problem informacji. Historia zaczyna się od badań nad czarnymi dziurami. Stephen Hawking wykazał, że czarne dziury emitują promieniowanie, nazwane dziś promieniowaniem Hawkinga, co prowadzi do ich stopniowego wyparowywania. Powstał jednak ogromny problem. Jeśli czarna dziura całkowicie zniknie, to co stanie się z informacją o materii, która do niej wpadła? W fizyce istnieje fundamentalna zasada. Informacja nie może zostać zniszczona. Tymczasem czarne dziury wydawały się tę zasadę łamać. Wtedy okazało się coś niezwykłego. Obliczenia sugerowały, że cała informacja o tym, co wpada do czarnej dziury, zapisuje się na jej powierzchni, horyzoncie zdarzeń, a nie w objętości wewnątrz. To był moment przełomowy. Jeśli czarne dziury zapisują dane na powierzchni, to może i cały wszechświat działa w ten sam sposób. Sformułowanie zasady holograficznej. Dwaj fizycy, Gerard 't Hooft i Leonard Susskind, wyszli z odważnym pomysłem. Wszechświat, który widzimy jako trójwymiarowy, może być tak naprawdę hologramem zakodowanym w dwóch wymiarach na kosmicznej granicy. Wszystko, co obserwujemy, od atomów po galaktyki, może być projekcją danych znajdujących się na tej granicy. To znaczy, że żyjemy w świecie trójwymiarowym, ale jego fundamenty są zakodowane na powierzchni w wymiarze o jeden mniejszym. Podobnie jak gra komputerowa wygląda na trójwymiarową, choć w rzeczywistości wszystkie dane istnieją w kodzie zapisanym na płaskiej płycie.
Dowody i eksperymenty.
Na razie hipoteza holograficzna pozostaje teorią, ale naukowcy podejmują próby jej weryfikacji. Kosmiczne promieniowanie tła to echo wielkiego wybuchu, które możemy obserwować jako delikatne promieniowanie wypełniające cały wszechświat. Fizycy analizują jego fluktuacje, by sprawdzić, czy nie zawierają pikselizacji rzeczywistości, śladów tego, że przestrzeń jest zakodowana niczym hologram. Eksperyment holometer. Na Uniwersytecie w Chicago powstał specjalny detektor holometer, który próbuje wykryć mikroskopijne drgania przestrzeni. Gdyby wszechświat był hologramem, przestrzeń mogłaby drżeć w sposób charakterystyczny dla zakodowanej projekcji. Grawitacja kwantowa i teoria strun. Hipoteza holograficzna zyskuje też wsparcie z teorii strun. W fizyce istnieje słynna dualność A D S C F T, według której pewne teorie grawitacji w przestrzeni zakrzywionej mogą być równoważne z teoriami kwantowymi bez grawitacji zapisanymi na jej granicy. To matematyczne potwierdzenie, że holograficzny opis może być realny. Filozoficzne konsekwencje. Jeżeli hipoteza holograficzna okaże się prawdziwa, nasze spojrzenie na rzeczywistość zmieni się diametralnie. Czym jest realność? Może to, co widzimy i dotykamy, jest tylko cieniem zakodowanej struktury. Czy istniejemy w symulacji? To pytanie nasuwa się samo. Jeśli nasz świat jest projekcją, czy różni się czymś od symulacji komputerowej? Granice wiedzy. Może nasze zmysły i aparatura naukowa widzą tylko projekcję, a prawdziwy fundament kosmosu jest ukryty w wymiarze, do którego nie mamy dostępu. Codzienne porównania. Aby łatwiej to pojąć, wyobraź sobie grę komputerową trzy D. Wszystko wygląda przestrzennie, ale dane istnieją na płaskiej karcie pamięci. Film wyświetlany na ekranie. Obraz wydaje się mieć głębię, ale pochodzi z płaskiej powierzchni. Hologram w karcie kredytowej. Widać trójwymiarowy kształt, choć zapisany jest w dwóch wymiarach. Tak samo cały wszechświat może być jedynie projekcją czegoś głębszego.
Podsumowanie.
Hipoteza holograficznego wszechświata to jedna z najbardziej zdumiewających idei w historii nauki. Powstała z prób zrozumienia czarnych dziur, ale prowadzi nas do pytań o fundamenty rzeczywistości. Czy naprawdę żyjemy w trójwymiarowym świecie, czy w iluzji zakodowanej na kosmicznej powierzchni? Na razie nie mamy ostatecznej odpowiedzi, ale już sama możliwość, że cały wszechświat jest hologramem, otwiera nowe drzwi, zarówno w fizyce, jak i w naszej filozofii życia. Być może kiedyś dowiemy się, że to, co nazywamy rzeczywistością, jest tylko cieniem czegoś jeszcze większego i bardziej fundamentalnego. To, co dla starożytnych było mitem, dziś staje się poważną teorią fizyczną. A jeśli hipoteza holograficzna okaże się prawdą, wtedy naprawdę okaże się, że wszechświat jest znacznie dziwniejszy niż kiedykolwiek mogliśmy sobie wyobrazić.